Cześć, witajcie serdecznie na naszym kanale Fit Iron. Dzisiaj kolejna porcja ćwiczeń. Dość krótki dzisiaj film, proste ćwiczenia, ale mamy nadzieję, że kogoś zainspirujemy, w jaki sposób wzmocnić biceps, wzmocnić ten element, który ugina łokieć. Wbrew pozorom jest to bardzo ważna część ciała. Część ciała nie tylko jeśli chodzi o sylwetkę, budowę, głównie panów, ale również o funkcjonalność taką jak podciąganie. Jeśli ten biceps będzie się angażował <clears throat> i to podciąganie dzięki temu będziemy wykonywać łatwiej. To, żeby biceps był mocny, jest również bardzo ważne w martwym ciągu, żeby nie naderwać tego mięśnia podczas trzymania sztangi, podnoszenia jej, czyli tam, gdzie bardzo mocno pracuje chwyt, tam również elastyczny, mocny biceps będzie bardzo istotny. Tak jak we wszystkich naszych filmach, ta funkcjonalność i to praktyczne zastosowanie ćwiczeń pod wieloma kątami jest bardzo ważne. Motyw przewodni, ketle lub brak sprzętu, jak sobie z tym poradzić? W następujący sposób. Pierwsze ćwiczenie na biceps, ale mobilizujące, otwierające biodro, czyli dodatkowa korzyść. Bardzo dobre, poprawiające nasze zdrowie, stan naszego biodra i bicepsów. Przysiady i uginanie ramion z przedramion z odważnikiem. Odważnik, powoli schodzimy do przysiadu. Rozpychamy delikatnie kolana na zewnątrz, brzuch spięty, plecy wyprostowane. Staramy się jak najlepiej w tym przysiadzie ułożyć. Opuszczam odważnik, ugięcie. Powoli opuszczamy ruchem kontrolowanym. Powoli powrót. Pierwsze ćwiczenie. Ćwiczenie dość symetryczne. Uginamy oburącz. Drugie ćwiczenie, które warto wykonywać z odważnikiem, oczywiście adekwatnie mniejszym, czyli uginanie jednorącz. Zwykły, prosty ruch. Stojąc, staram się bardzo mocno napiąć brzuch, kontrolować pozycję ciała, nie wyginać się gdzieś w stronę ketla w tamtym kierunku, skierować lekko łokieć do przodu, rotacją do podchwytu, ugięcie, powoli wracam. Napinam mocno brzuch, ugięcie, powoli wracam. Jeśli na razie jest kłopot, żeby utrzymać tą pozycję ciała, ale ręka daje sobie radę, mogę złapać się słupka, futryny w domu, napiąć brzuch i w tej pozycji ugiąć, wrócić. Nogi mocno stabilnie na ziemi, z całej siły mocno trzymam słupek, dzięki temu całe nasze moje ciało jest napięte, dopięte do punktu podparcia, ugięcie, powoli wracam. Ugięcie, powoli wracam. Drugie ćwiczenie. Trzecie ćwiczenie, które bardzo polecam, które bardzo dobrze angażuje biceps, przede wszystkim aktywizuje te mięśnie, czyli jeśli jest kłopot, żeby ten mięsień napiąć, nie czujemy, czasami tak to się zdarza, tak, że coś uginamy, pracujemy, wzmacniamy biceps, ale jakoś tak nie czuję, nie jestem dogrzany, to nie jest to. Lekka sztanga, guma, już pokazuję, jak będzie wyglądało ćwiczenie. Guma na środku sztangi.
Stopy od środka gumy. I teraz tak, czym szerzej stopy, tym guma będzie mocniej napięta. Sztanga lekka 8 kg. Możemy oczywiście eksperymentować z ciężką sztangą, ale co jest istotne w ćwiczeniu? Wystarczy kijek od szczotki, od mopa, jakaś mocniejsza PCV-ka, ugięcie, powolutku wracam. I znowu brzuch napięty pracuje, żeby nie pochylać się do przodu, nie poczuć, nie daj Boże, pleców przy uginaniu na biceps. Ugięcie, powolutku wracam. Łokcie lekko do przodu, łopatki ściągnięte, klatka, brzuch napięty, ugięcie, powoli wracam. Eksperymentujcie. Mocniejsza, lżejsza guma, większy, mniejszy ciężar na górze, jeśli macie taką możliwość. Jeśli nie, można to wykonać tylko z PCV-ką i po prostu posiłkować się samą gumą. Jeśli chodzi o biceps, dzisiaj 3 ćwiczenia. Piszcie do nas, komentujcie i będzie filmów i ćwiczeń na pewno więcej. Dzięki wielkie. Do zobaczenia na naszym kanale. Cześć.